W serii tych filmów opowiemy Wam o podstawowych i ogólnych zasadach prewencji i bezpieczeństwa w poruszaniu się po jaskiniach.
Zanim wejdziemy do jaskini, pamiętajmy o trzech elementach, które mogą wpłynąć na powodzenie całego naszego przedsięwzięcia. Te trzy elementy to planowanie, przygotowanie sprzętu i pozostawienie informacji. Taternictwo jaskiniowe, speleologia czy też grotołażenie to trzy pokrewne określenia tej aktywności, którą się zajmujemy. Środowisko, w którym działamy, z natury stwarza pewne zagrożenia, dlatego zdecydowanie odradzamy planowanie solowych, indywidualnych akcji. Powodem tego jest choćby to, że w przypadku wystąpienia jakiegoś nieprzewidzianego zdarzenia wezwanie pomocy może być utrudnione lub wręcz niemożliwe. Dlatego nie planujmy samotnych wyjść, planujmy je w oparciu o zespół. Ta aktywność, którą się zajmujemy, to jest działanie wybitnie zespołowe. Planując naszą akcję, dobierajmy cel do możliwości naszego zespołu. Biorąc pod uwagę to, kim dysponujemy, mając świadomość tego, kto jest w naszym zespole, jakie są jego umiejętności, a też wiedząc, jakie trudności mogą nas czekać w danej jaskini, dobierzmy ten cel w taki sposób, aby nie był on nadmiernie trudny. Z drugiej strony, jeśli jesteśmy nieco bardziej zaawansowani w tej naszej aktywności, mamy zamiar zrealizować jeden konkretny, ambitniejszy cel, postarajmy się o to, aby zespół, który będzie nam towarzyszył, był odpowiednio do tego celu przygotowany. Nie pomijajmy tego elementu w planowaniu naszego przedsięwzięcia. Zawsze weźmy pod uwagę cel i możliwości naszego zespołu. Większość jaskiń w naszym kraju zostało już poznanych. Te, które zamierzamy odwiedzić, pewnie były odwiedzane już przez kogoś przed nami i na pewno pozostał jakiś ślad po tych wizytach. Mam na myśli tutaj przygotowanie planów czy informacji dotyczących konkretnej jaskini, do której się wybieramy. Sprawdźmy, postarajmy się uzyskać te informacje na temat ukształtowania, trudności, które w tej jaskini zastaniemy. Bądźmy przygotowani na te ewentualności, które możemy tam spotkać. Pamiętajmy o tym, że część z jaskiń może być siedliskiem dla cennych gatunków flory lub fauny i w związku z tym może być czasowo lub stale wyłączona z możliwości odwiedzania. Sprawdźmy, czy jaskinia, która jest naszym celem, nie jest na liście. Przed wejściem do jaskini sprawdźmy, jaka pogoda będzie w dniu, w którym zamierzamy przedsięwziąć wyprawę. Pamiętajmy o tym, że trudności związane z jaskinią to nie tylko to, co zastaniemy w środku, ale też droga dojścia i droga powrotu. Postarajmy się poznać ją na tyle dobrze, abyśmy byli pewni, że w momencie, kiedy Pogorszą się warunki, będziemy w stanie do jaskini dojść lub z jaskini wrócić. Ważna rzecz związana z bezpieczeństwem akcji jaskiniowej polega na tym, że w momencie, kiedy wydarzy się coś nieprzewidzianego w jaskini, może nastąpić pewna trudność z wezwaniem pomocy. Ta trudność wynika z faktu, że w jaskiniach nie ma zasięgu telefonii komórkowej. W związku z tym wezwanie pomocy może być utrudnione lub wręcz niemożliwe. Jeśli jednak dysponujemy większym zespołem, jest dużo większa szansa na to, że w momencie, kiedy wyjdziemy w okolice otworu, będziemy w stanie wezwać pomoc wykwalifikowanych służb do tego celu stworzonych.
Kiedy przygotowujemy akcję jaskiniową, bardzo ważnym elementem wpływającym na nasze bezpieczeństwo jest pozostawienie informacji na zewnątrz. Aby ta informacja była skuteczna, musimy jeszcze przed wyjściem z bazy wyznaczyć osobę odpowiedzialną za wezwanie pomocy w razie gdybyśmy nie wracali z akcji. Najczęściej będzie to osoba, która pozostaje na bazie bądź w domu, taka, która nie bierze czynnego udziału w akcji. Informacje, które powinniśmy pozostawić, to przewidywany czas powrotu, nieprzekraczalny czas powrotu, zwany również godziną alarmową, po upływie której wyznaczona przez nas osoba poinformuje służby ratownicze. Kolejną informacją, która bezwzględnie musi być przekazana, to to, gdzie idziemy, czyli nazwa jaskini oraz partie, które chcemy odwiedzić, a w przypadku długich podejść droga dojścia oraz zejścia z jaskini. Nie możemy również pominąć w tej naszej informacji składu naszej wyprawy oraz numerów telefonów do co najmniej dwóch osób z naszego zespołu. Na koniec upewnijmy się, że osoba wyznaczona do wezwania pomocy zna numer do służb odpowiedzialnych za ratownictwo na danym terenie i raz jeszcze potwierdźmy to, że po upływie godziny alarmowej te służby zostaną przez nią poinformowane.